Dzień pierwszy rozdawania, ro, ulepszania mojego skyblocka. Nie robiłem nic za bardzo, zrobiłem tylko taką wys-, wysepkę. Tutaj dam nasionka, mamy już drugi level, czy tam trzeci. No i yy, zaczynamy. Zbroję mam z rangi yy, V I P a, yy, więc zaczynamy. Już zabiłem jedną owcę i mam yy, białą wełnę. Yy, potrzebujemy jeszcze dwie do łóżka. Yy, I będzie gites majonez, tak naprawdę. Wow, kolejna owca, tym razem brązowa. Niestety chciałbym białą bardziej. No. Dobra, dał. Dał. Okej. Dobra. Szybko cobblestone, cobblestone. Drewno, żelazo. Dobra, sorry, bo musiałem coś sprawdzić. Yy, okej. Okay. Szybko jeszcze damy. O, trochę pootwieramy. Dobra. Mm. Zamyk szybko to, to. Yy, już mamy prawie kolejny poziom. Mm. Jeszcze tylko dziewięć wykopanych bloków. Wow! Wow. Okej, dobra, już sadzonki, drewna, okej. Okej, fajnie. Mm, mam jeszcze trochę ziemi. To posadzę. O, czemu się nie mogę ruszyć? A! A, sorry, nie, nie ten przycisk wciskałem. Są w ogóle kordy? Są koordynaty. O. Jeżeli ktoś tutaj się dostanie, to wielki szacun do niego. Dla niego. Um. O, nie ta. Okej, okay, czy tutaj coś jeszcze jest? Nie ma. Dobra. Mm, to jest skrzynka kolejna. Dobra, czy... Dobra, nie mamy nic jeszcze. Dam sobie ten. Jeszcze w ogóle głodny nie jestem.
Dobra, to już będzie koniec jakby co, więc od, od razu informuję.
Dobra, fajnie. Dobra. Okej.